Elo siema! Siema mordeczki, witajcie w nowym filmie! Oczywiście subskrybujcie kanał, a nie przedłużając, dzisiaj będziemy ym, robić, po prostu powiem wam top pięć klubów, ale które były moim zdaniem bardzo wysoko i spadły. Y, Postaramy się y, na przykład wam powiedzieć, dlaczego one spadły. No i nie przedłużając, subskrybujcie, lajkujcie i robimy specjal, znaczy specjal w formie nuty na trzydzieści subów, więc zapraszamy. Numer pięć. Na numerze piątym znalazł się Manchester United. Manchester United to jest klub, który no w ostatnich dniach, można powiedzieć, yy, bardzo dobrze gra, wygrywa mecze, no ale wcześniej przed Erikiem ten Hagiem naprawdę tam nie było dosłownie meczu wygranego, na przykład z Brighton cztery zero pola-, porażki, no to to jest naprawdę dramat. Ale no na pewno teraz się odbudują. Yy, Po sprzedaniu Cristiano Ronaldo może dlatego też jest lepiej. Bruno Fernandes bardzo dobry piłkarz, który na pewno ich pociągnie. Są kilka młodych nazwisk, jest bardzo dobrze. Miejsce numer cztery. Na miejscu czte-, czwartym jest Atletico Madryt. Atletico Madryt no w ostatnich latach dobrze to nie wygląda. Yy, no na pewno już można powiedzieć wypisali się z walki o ligę, yy, hiszpańską. Yy, Barcelona wygrała, yy, Copa de España, więc też Atletico to nie może, więc został tylko Puchar Kr-, Króla, Króla. Yy, nawet nie dostali się do Ligi Europy, więc naprawdę dobrze to nie wygląda, jeśli chodzi o ich pozycję. No i na pewno, nie wiem, może zmiana trenera, o tym się dużo mówi, że Diego Simeone odejdzie niedługo. No i na razie życzę jak, jak najlepiej dla tego właśnie klubu. Miejsce numer trzy. Na miejscu numer trzecim jest Walencja. Kiedy ja miałem z pięć lat, sześć lat, to na przykład była Barcelona, Real, Atletico i na przykład tym czwartym nie była jakaś Sevilla, Villarreal, tylko zawsze była ta Walencja. A teraz oni często po prostu są w dole tabeli, nie są nawet w top piętnaście. Więc no to dobrze nie świadczy. Mimo że ostatnio dobre mecze, na pewno się poprawiają, ale no i tak to nie jest tak dobrze.
To i tak nie jest zbyt dobrze. No na pewno trzeba jakiś może transfer duży zrobić. No i co? Życzę, tak jak w przypadku Atletico i Manchesteru, jak najszybszego powrotu do znakomitej formy. I miejsce numer dwa. Mamy Schalke. Schalke, ten niemiecki klub, teraz jest akurat w Bundeslidze, ale jeśli chodzi o klub, y, jeśli chodzi o y, klub w tamtym sezonie, no to pierw, y, pierwsza liga niemiecka, no to dobrze to nie wyglądało, a kiedyś to właśnie było to top trzy, Bayern, Schalke i, Men- i Borussia Dortmund. Nawet Borussia pomiędzy Schalke się biła, no a teraz, teraz to Schalke już nie jest ta piłka, nie jest ta piłka naprawdę. No i mamy teraz miejsce numer jeden. Wisienka na torcie, Nottingham Forest. Niby ktoś powie, no ale dostali się teraz do Premier League. No ale zrozumcie, to, to teraz przez te lata grał, nie grał w Premier League, a to jest klub, który dwa lata z rzędu wygrał Ligę Mistrzów i to był naprawdę klub, który był na światowym topie. Więc bardzo dziwna sytuacja, że właśnie ten klub tak spadł, ale teraz może jest, teraz pewnie na pewno będzie lepiej. No, jest awans do Premier League. No i na pewno no życzę oczywiście jak najlepiej, bo to jest klub, któremu bardzo kibicuję i jest bardzo dobrze z nimi. Więc dobrze! Oczywiście zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i pamiętajcie, jeśli nawet sub, y, YouTube, bo tak się bardzo często dzieje, subskrypcję Wam może zabrać, to ponawiajcie, pamiętajcie, bardzo fajnie by było, jakby przycisk był szary, a nie czerwony. Więc co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa!